Szczepimy szybciej niż inne średnie i duże kraje Unii Europejskiej. Jutro ruszają zapisy na szczepienia nauczycieli. Szczegóły już za chwilę. Jest dziewiętnasta trzydzieści. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Druga tura testowania nauczycieli. Od jutra pedagodzy zapisują się na szczepienia.
Będę się szczepić, żebyśmy wszyscy czuli się bezpiecznie i wrócili jak najszybciej do normalności.
Potrzebujemy tej solidarności Polski, potrzebujemy solidarności Europy, całego świata.
Solidarni z Białorusią.
Bardzo jest ważne, żeby Białoruś czuła wsparcie.
Podbiła serca jurorów i widzów Barbara Parzeczewska, zwyciężczynią The Voice Senior.
Jestem przeszczęśliwa, że, że do tego doszło.
Rozpoczęły się powtórne testy na koronawirusa u nauczycieli klasy jeden trzy szkół podstawowych i szkół specjalnych. Od jutra mogą się zapisywać na szczepienia. W całym kraju wykonano już ponad milion sześćset tysięcy szczepień, a ważną dla nas wszystkich, wszystkich datą jest również dwunastego lutego, gdy ponownie zostaną otwarte sklepy w galeriach handlowych, kina czy stoki narciarskie. Rafał Wolski.
To już druga tura testów nauczycieli. W styczniowej koronawirusa wykryto tylko u dwóch procent z nich. Teraz nauczyciele, jak tu w Barczewie w Warmińsko-Mazurskiem, chcą wiedzieć, czy nadal są zdrowi.
Wyszedł negatywny pierwszy i teraz przyszłam na drugi test. Mam nadzieję, że też będzie negatywny.
Testy są dobrowolne i bezpłatne. W tej szkole przebadano dziś ponad czterdziestu nauczycieli. Wszyscy wiedzą, jaka spoczywa na nich odpowiedzialność za uczniów.
Akurat ja mam klasę pierwszą, więc one najbardziej potrzebują tego kontaktu, łatwiej nam pomóc dzieciom.
W Świętokrzyskiem testy są wykonywane między innymi w szpitalu tymczasowym zlokalizowanym w hali targów Kielce.
Bardzo ważne ze względu na to dla higieny takiej swojej własnej, ale też dla, no, dla tych wszystkich, co nas otaczają.
W testowaniu nauczycieli w całej Polsce i tu w Świętokrzyskiem pomagają terytorialsi.
Na terenie naszego województwa zostało uruchomionych dziesięć kolejnych punktów praktycznie we wszystkich powiatach. Tam też ponad pięćdziesięciu żołnierzy pogrupowanych w nasze zespoły wymazowe właśnie te badania przeprowadzają.
Testy nauczycieli z podstawówek potrwają do dwunastego lutego. Po nich testowani będą nauczyciele w przedszkolach. Jutro rozpoczną się zapisy na szczepienia nauczycieli najniższych klas podstawówek i szkół specjalnych. Uprawnionych jest czterysta trzydzieści tysięcy osób.
Przed tą chorobą możemy się ustrzec, a tak to raz, że no poza tym ja też nikogo nie zarażę.
Nauczycieli zgłoszą dyrektorzy szkół. Czas zapisów mija dziesiątego lutego.
Moim życzeniem byłoby, żeby wszyscy nauczyciele się zaszczepili, ale czy to będzie? Oczywiście, no, mamy czas do środy.
Wśród naszej kadry, która liczy czterdzieści pięć osób, No prawie osiemdziesiąt procent osoby są zainteresowane szczepieniami.
Pierwsze szczepionki zostaną podane nauczycielom w piątek dwunastego lutego. O tym, że tylko szczepienie może w tej chwili powstrzymać rozwój pandemii, przekonani są specjaliści. Ostatniej doby zanotowano w Polsce ponad cztery tysiące siedemset nowych przypadków choroby. Stąd odmrażanie gospodarki trzeba rozpocząć ostrożnie. Gastronomia jeszcze tylko na wynos lub z dostawą, ale od dwunastego lutego częściowo otwarte zostaną hotele, kina i inne placówki kulturalne, baseny, stoki narciarskie i boiska na świeżym powietrzu.
Mimo że aura sprzyja, no to jednak planujemy jeszcze jakieś dośnieżanie, żeby ten sezon potem mógł, mam nadzieję, trwać jak najdłużej.
A eksperci nieustannie apelują o zachowanie środków bezpieczeństwa.
Należy pamiętać o tym, iż wirus, żeby przenios- przenosił się z jednego na drugą osobę, e, musi tak naprawdę mieć do tego okazję.
Wystarczy pamiętać o dystansie, dezynfekcji i maseczce. Rafał Wolski, Wiadomości.
Europa pogrążona w walce z pandemią, najgorzej na południu kontynentu, w Portugalii, Hiszpanii i Francji. Włochy mimo trudnej sytuacji zdecydowały się na poluzowanie restrykcji, ale nie wiadomo na jak długo, bo w weekend na ulicę wyszły tłumy. Marcin Szewczak.
Włoski rząd dopiero co poluzował restrykcje, a efekt tego jest taki. Nieprzebrane tłumy na ulicach w Rzymie, Mediolanie, Neapolu, Bergamo i innych miastach. Zagrożenie koronawirusem wzrosło na tyle, że lokalne władze obawiają się powrotu do czerwonych stref. Pierwszy raz od tygodni można było zjeść przy stolikach. Restauracje już ogłosiły rekordowe wpływy.
Wygląda to dobrze, klienci do nas wrócili. Miejmy nadzieję, że już nie nałożą nowych restrykcji.
Znacznie gorzej sytuacja wygląda w dziesięciomilionowej Portugalii. Odnotowano ponad siedemset tysięcy zakażeń, zmarło czternaście tysięcy osób. Paraliż służby zdrowia stał się faktem.
Możemy tylko prosić ludzi, by dzwonili po pomoc, jeśli sytuacja jest naprawdę zła, bo szpitale są przeciążone do granic możliwości.
W sąsiedniej Hiszpanii wciąż tragiczne statystyki. W ostatnim tygodniu zmarło niemal tysiąc pensjonariuszy domów seniora. Trzeba jeszcze dodać, że we wszystkich unijnych krajach są poważne opóźnienia w szczepieniach, bo Komisja Europejska nie zadbała o to, by preparaty docierały na czas. Wielka Brytania wprowadza obowiązkową kwarantannę w hotelach dla swoich obywateli, którzy wracają z niebezpiecznych epidemicznie krajów. We Francji zamknięto już ponad sto szkół. Utrzymuje się bardzo wysoka liczba zakażeń. Dziś znów powyżej dwudziestu tysięcy. Cały czas obowiązuje godzina policyjna.
Obostrzenia bardzo utrudniają nam życie. Wychodzę z pracy i muszę zdążyć przed osiemnastą do domu.
Na koniec zaglądamy do naszych południowych sąsiadów. Niepokojące wieści ze Słowacji. Nawet trzy czwarte pozytywnych testów na obecność koronawirusa to brytyjska, niebezpieczna, bo bardziej zakaźna mutacja choroby. W Czechach z kolei liczba zakażonych przekroczyła już milion. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Przedstawicielstwo Polski przy Unii Europejskiej zaapelowało o szybki plan wsparcia gospodarczego Białorusi. Apel opublikowano w związku z przypadającym dziś Międzynarodowym Dniem Solidarności z Białorusią, który ogłosiła Swietłana Cichanouska, jedna z liderek tamtejszej opozycji. Dominik Cierpioł.
Ciągle mnie bili i poniżali. W pewnym momencie zacząłem modlić się tak głośno, jak mogłem. Powiedzieli mi, tutaj nie ma Boga, możesz go tu nie szukać.
To tylko jedna z wielu historii, jakie Białorusini opowiedzieli dziennikarzom telewizji Biełsat. Przesłuchania prowadzone przez białoruską milicję przypominają tortury.
Rzucali nas na podłogę, kazali pełzać. Miałem uszkodzoną nogę i nie mogłem pełzać ze skrępowanymi rękami. W korytarzu, przez który mnie ciągnęli, leżały dziesiątki ludzi, których bili i przygniatali.
Tak białoruski reżim traktuje swoich obywateli, którzy od sierpnia ubiegłego roku wychodzą na ulicę w proteście przeciw sfałszowanym wyborom prezydenckim.
Łukaszenka jest zdolny do wszystkiego już od początku swojego, swojej prezydencji. Łamał prawa, bił ludzi, zabijał ludzi. On jest okrutny.
Polscy dyplomaci ponownie apelują do Brukseli o przyjęcie unijnego planu wsparcia dla Białorusi.
Dużo ludzi wyjechało z Białorusi do Polski, dużo wiz humanitarnych dostali Białorusini, za to Polsce dziękujemy.
Dziś w Mińsku ambasadorzy państw Unii Europejskiej spotkali się z rodzinami więźniów politycznych i osób, które straciły życie podczas niedawnych powyborczych demonstracji opozycji. siódmego lutego z inicjatywy opozycjonistki Swiatłany Cichanouskiej jest Międzynarodowym Dniem Wsparcia dla Białorusi.
Ludzie wciąż będą protestować cały czas, co tydzień zbierają się na dziedzińcach i w dzielnicach, mimo zatrzymań i represji.
W Warszawie poparcie dla Białorusi demonstrowało około dwustu osób, a prezydencki minister Krzysztof Szczerski napisał na Twitterze:
Każdy naród ma prawo do wolnych wyborów, bezpiecznego życia, własnego modelu rozwoju i szacunku. Na tym polega nasza Europa wolnych narodów i równych państw.
Biało-czerwono-białe flagi Białorusi na budynkach ambasad Polski i Litwy zawisły w Waszyngtonie.
Bardzo jest ważne, żeby Białoruś czuła również nie tylko z Warszawy, z Wilna, ale także z Waszyngtonu jednoznaczne wsparcie dla praw człowieka, dla demokracji.
Dominik Cierpioł, Wiadomości.
Przyjeżdżają do Polski, bo tęsknota za tym prawdziwym domem jest silniejsza niż wszystko inne. Repatrianci z roku na rok jest ich w Polsce coraz więcej, a głównie przybywają z Kazachstanu, ale także z Rosji, Ukrainy, Białorusi czy Uzbekistanu. Damian Szmagliński.
Rodzina państwa Głuszków przyjechała do Polski z Kazachstanu. Jak mówią, spełniło się ich największe marzenie.
Dziadkowie zawsze chcieli wrócić do Polski, ale nie zdążyli, a my mieli taką możliwość i to wypełnili ich marzenie.
Z kazachskich stepów na ziemię swoich ojców wróciła także ta czteroosobowa rodzina. Ich przodkowie ponad osiemdziesiąt lat temu zostali wywiezieni z polskiego wtedy Kamieńca Podolskiego.
Chcieliśmy już dawno temu spełnić te marzenia, wtedy nie mogliśmy tego zrobić, teraz już jest możliwość repatriacji i zdecydowaliśmy się, że trzeba jechać do Polski mieszkać.
Wzrost liczby przyjeżdżających osób.
Jak podkreśla pełnomocnik rządu do spraw repatriacji, dzięki zmianom w prawie w dwa tysiące siedemnastym roku do Polski wraca dużo więcej repatriantów.
Dlatego, że wprowadzono kryterium finansowe, to jest zapomoga finansowa wypłacana repatriantom po przyjeździe do kraju na aklimatyzację i zagospodarowanie się oraz możliwość skorzystania z ośrodków adaptacyjnych.
Takie ośrodki funkcjonują w Pułtusku i Środzie Wielkopolskiej.
Środa Wielkopolska jest takim przykładem gościnności wobec repatriantów, ale też wielkiego serca repatriantów. Oni się tak dobrze zżyli z lokalnymi mieszkańcami, tam pracując, pomagając. To są przede wszystkim potomkowie zesłańców.
Obecnie na proces repatriacji czeka około sześciu tysięcy rodaków.
Mimo pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku do kraju w ramach repatriacji przyleciało pięćset osiemdziesięciu naszych obywateli. Przed dwa tysiące siedemnastym roku około dwieście osób przyjeżdżało rocznie do Polski.
Repatriacja jest bardzo szybką drogą do nabycia obywatelstwa polskiego. Oni tak na dobrą sprawę po przekroczeniu granicy Polski już stają się polskimi obywatelami.
Naszym rodakom po przyjeździe do Polski pomaga między innymi to obecnie remontowane Centrum Kresowe w Bytomiu.
Chcielibyśmy im powiedzieć, kochani rodacy, witajcie w domu.
Damian Szmagliński, Wiadomości.
Wróciła prawdziwa zima, a wraz z nią także zagrożenia. Synoptycy ostrzegają przed silnym mrozem i śniegiem. Przed nami bardzo zimna noc i to w całym kraju. Strażacy apelują o rozsądek przy dogrzewaniu, bo często kończy się to pożarem. A zima, jaką teraz mamy, zostanie z nami co najmniej do końca lutego. Magdalena Wierzchowska.
Piękna, mroźna, śnieżna.
Nie lubię zimy, ale zima jest piękna, trzeba korzystać z niej, jaka jest.
Korzystają zwłaszcza najmłodsi, którzy doskonale wiedzą, jak się przygotować na taki tęgi mróz.
Ocieplane skarpetki i y, czapka dobra.
W tym roku wyjątkowo w całej Polsce doświadczyliśmy prawdziwej zimy. Doświadczamy też jej groźnej natury. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia przed silnym mrozem w północno-wschodniej części Polski. Duże opady śniegu spodziewane są w południowo-wschodnich regionach kraju. Najpoważniejsza sytuacja będzie na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. Obowiązuje tam trzeci, najwyższy stopień zagrożenia.
Należy jeździć ostrożnie, bo jest ślisko.
W wielu regionach będzie padał marznący deszcz. To oznacza nie tylko śliskie drogi, ale i możliwe przerwy w dostawach prądu, bo oblodzone linie energetyczne często się zrywają. W południowej Polsce prognozowane są zawieje i zamiecie śnieżne. Niskie temperatury to wyższe ryzyko zapruszenia ognia. W sobotę strażacy gasili ponad trzysta pożarów. Nad ranem w Zakopanem zapaliła się dziewiętnastowieczna Willa Borek. Przed laty mieszkał i tworzył w niej artysta Władysław Hasior. W opuszczonym budynku nocowali bezdomni. To oni prawdopodobnie zapruszyli ogień.
Jedna z osób, która została ewakuowana, przyznała się, że używała świeczki i ta świeczka zapaliła mu kołdrę.
co było najprawdopodobniej przyczyną pożaru.
Z samego rana mieszkańców podwarszawskiego Piastowa obudził gryzący dym.
Jedyne, co się udało, to wynieść dwóch sąsiadów i, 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 i tak naprawdę tyle. No, nic nie dało się więcej zrobić poza ewakuacją i zabezpieczeniu zdrowia sąsiadów.
Ogień pojawił się na poddaszu kamienicy. Strażacy znaleźli tam dwie ofiary śmiertelne. Dwie kolejne osoby trafiły do szpitala. Magdalena Wierzchowska, Wiadomości.
Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Ostra krytyka konwencji P O, nawet ze strony opozycji. Tradycyjny karnawał w Wenecji obchodzony w nietradycyjny sposób. To nie były pojedyncze słowa krytyki, ale fala ostrych słów, które spadły na liderów Platformy Obywatelskiej po wczorajszej konwencji. Ciosy padają z każdej strony także, a może przede wszystkim od innych opozycyjnych ugrupowań. Borys Budka walczy o utrzymanie fotela przewodniczącego partii, używając tych samych, dobrze znanych od lat metod. Więcej w relacji Marcina Tulickiego.
Dlatego, że rząd nie potrafił.
Za rządów PiSu. A co robi rząd? Co robi PiS?
Dziennikarze portalu T V P Info policzyli. Borys Budka i Rafał Trzaskowski zaatakowali Prawo i Sprawiedliwość dwadzieścia osiem razy. Wystąpienie trwało dokładnie trzydzieści jeden minut, więc bardzo łatwo policzyć, że zamiast o własnym programie szefowie Platformy Obywatelskiej mówili o Prawie i Sprawiedliwości średnio co minutę.
Ponad pięć i pół tysiąca
Po co tak naprawdę zorganizowano więc to wystąpienie?
Platforma zasygnalizowała, że ma w dalszym ciągu te aspiracje do bycia główną partią opozycyjną. Nie było tam żadnych elementów zachęcających do stworzenia koalicji. To raczej wywołało efekt przeciwny, raczej zniechęcający zdecydowanie.
zjednoczenia opozycji
Rzeczywiście Borys Budka robił co mógł.
jest zrealizowana.
Były wyliczenia.
Koalicja dwieście siedemdziesiąt sześć
Były próby udowodnienia postawionej tezy,
to coś, co jest wspólnego dla całej opozycji.
że cała opozycja może się zjednoczyć, ale ta sama opozycja na Borysie Budce i Rafale Trzaskowskim nie zostawiła suchej nitki. Szymon Hołownia zarzucił Platformie, że jeśli już planuje jakieś polityczne małżeństwo, to mogłaby zapytać o zdanie swojego wybranka. Jego zastępca dolał oliwy do ognia, diagnozując, że jeśli P O się nie zmieni, to będzie tylko kręcić się w kółko. Lewica dodała, że nie udzielała zgody na wykorzystanie swojego logotypu w tym samym stylu, wypowiedział się P S L. Dodając, że Borys Budka nie wierzy we własną partię, to słowa Marka Sawickiego. Teofil Bartoszewski dodał natomiast, że P O nie traktuje innych partii jako partnerów, tylko jako przystawki, które można zmarginalizować tak, jak zrobili to z Nowoczesną. Tę tezę potwierdziła jedynie Katarzyna Lubnauer, wytykając kolegom z Koalicji Obywatelskiej, że na prezentowanych przez Budkę i Trzaskowskiego grafikach zabrakło dotychczasowych koalicjantów. Bez wątpienia miała na myśli Nowoczesną.
Nawet media, które dotąd Platformę wspierały, nie zostawiły na niej suchej nitki, między innymi za brak kobiet na konwencji.
Borys Budka i Rafał Trzaskowski zapowiedzieli stworzenie koalicji, o której yy, dalibóg nie mieli pojęcia potencjalni koalicjanci.
Dlatego wyszło, delikatnie mówiąc, niezręcznie. Choć szef Platformy Obywatelskiej i jego zastępca byli wyraźnie z siebie zadowoleni, to eksperci powodów do tego zadowolenia nie potrafią odnaleźć. Z jednej strony ostra, nie pozostawiająca złudzeń reakcja potencjalnych koalicjantów, z drugiej program, którego politycy P O po raz kolejny nie zaprezentowali. Z konkretów wymienić można likwidację T V P Info
Mamy tego dosyć.
Te zakusy w Platformie są nie od dzisiaj. Rozumiem, że boją się prawdy, boją się rzeczywistości.
czy stworzenie nowego Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa.
Te propozycje, które dotyczą jakichś zmian funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego czy Sądu Najwyższego, one budzą największe zaniepokojenie, bo tak wypowiadane w ogóle budzą wątpliwość co do tego, czy to byłoby zgodne z konstytucją.
My dzisiaj nie przedstawiamy programu. My dzisiaj przedstawiamy te podstawowe recepty.
Takie tłumaczenia chyba mało kogo przekonały. Można chyba nawet postawić tezę, że także w samej Platformie, która z jednej strony jest mocno podzielona. Nie jest tajemnicą, że Borys Budka ma w partii coraz większą rzeszę przeciwników. Z drugiej strony znane twarze z tej Platformy uciekają. Do ruchu Szymona Hołowni, który choć na polityczną scenę dopiero wchodzi, to sam już ma sporo poważnych problemów. Oskarżenia o mobbing w stowarzyszeniu i kolejne rezygnacje działaczy w terenie. Każdy boryka się więc ze swoimi problemami, a efekty wczorajszych wystąpień potwierdziły jedynie, że zjednoczona opozycja to teoria pozostająca w sferze marzeń walczącego o polityczne życie jeszcze w swojej partii Borysa Budki.
I wiemy, jak to zrobić.
Marcin Tulicki, Wiadomości.
Mija druga rocznica śmierci Jana Olszewskiego, pierwszego szefa rządu wybranego w pełni demokratycznych wyborach. Był premierem tylko przez pół roku, ale to wystarczyło, by stworzyć fundament integracji z Unią Europejską i NATO. Jego rząd został obalony w czerwcu dziewięćdziesiątego drugiego roku po tym, jak Olszewski zdecydował o ujawnieniu nazwisk tajnych agentów P R L-owskiej bezpieki, nadal aktywnych w ówczesnym życiu publicznym. Konrad Wąż.
Jan Olszewski, człowiek, który kochał Polskę i dla niej żył. Całe swoje życie poświęcił walce o Polskę suwerenną i niepodległą.
W grze jest pewien obraz Polski. Jaka ona ma być? Może inaczej. Czyja ona ma być?
Jan Olszewski to symbol, to człowiek, który nam wskazywał drogę, którędy iść Kiedy pytał, czyja będzie Polska, to my musimy mu odpowiedzieć: nasza.
Jan Olszewski walczył o Polskę już jako harcerz Szarych Szeregów. Jako czternastolatek brał udział w Powstaniu Warszawskim. Po wojnie działał w opozycji demokratycznej.
On rozumiał doskonale to, co w drugiej Rzeczpospolitej było oczywistością, a o czym musimy przypominać też każdego dnia, że trzeba odbudować etos służby, służby wspólnocie, jaką jest naród i państwo.
W zakończonym trzydzieści sześć lat temu, siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku procesie toruńskim, Jan Olszewski był oskarżycielem posiłkowym w procesie zabójców księdza Jerzego Popiełuszki. Procesie, w którym prokurator zamiast esbeków usiłował oskarżać Kościół katolicki.
Postawiono księdzu Jerzemu Popiełuszce zarzut szerzenia nienawiści z przyczyn politycznych. Został postawiony znak równania między ofiarą i między sprawcami jej śmierci.
Jan Olszewski był też obrońcą w wielu innych procesach politycznych w czasach P R L. Pomagał rodzinom robotników aresztowanych w Ursusie i w Radomiu.
Bezkompromisowy patriotyzm to jest coś, czego moglibyśmy się uczyć od pana premiera.
Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Jan Olszewski został posłem na Sejm pierwszej, trzeciej i czwartej kadencji, ale na kartach historii zapisał się przede wszystkim jako premier pierwszego po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rządu, wybranego w pełni demokratycznych wyborach.
To człowiek, który rozpoczął integrację Polski ze wspólnotą europejską. To człowiek, który rozpoczął wbrew prezydentowi Wałęsie integrację Polski z Paktem Północnoatlantyckim, z NATO.
Rząd Jana Olszewskiego funkcjonował zaledwie pół roku, do chwili, kiedy on sam zdecydował się ujawnić archiwa S B.
Rząd Jana Olszewskiego chciał się odciąć od tego straszliwego okresu komunizmu poprzez przeprowadzenie dekomunizacji.
czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku rano do Sejmu trafiły koperty z nazwiskami polityków, którzy w archiwach M S W figurowali jako tajni współpracownicy komunistycznych służb specjalnych. W nocy z czwartego na piątego czerwca, określanej później jako Noc Teczek, rząd Jana Olszewskiego został obalony. Zdecydowały głosy Kongresu Liberalno-Demokratycznego, S L D i P S L.
Tylko że to jest trochę gangsterski byt.
O tych wydarzeniach opowiada film Nocna Zmiana.
Policzmy głosy.
Jan Olszewski nie zaprzestał działalności państwowej. Zasiadał w Trybunale Stanu, był też doradcą prezydenta Lecha Kaczyńskiego. W dwa tysiące dziewiątym roku został uhonorowany Orderem Orła Białego. Tak wspominają go sędziowie Trybunału Konstytucyjnego.
Dwa lata temu, siódmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, zmarł Jan Olszewski, wielki państwowiec, wybitny adwokat, obrońca opozycji w czasach P R L, premier pierwszego, prawdziwie niekomunistycznego polskiego rządu.
Swój patriotyczny testament Jan Olszewski przekazał kolejnym pokoleniom w jednym z ostatnich wywiadów telewizyjnych.
A podobno w tej ostatniej chwili to, to się widzi całe życie.
Żeby móc patrzeć wtedy w tą przeszłość bez wstrętu.
Konrad Wąż, Wiadomości.
Pomimo pandemii koronawirusa Wenecja postanowiła się nie poddawać i zgodnie z tradycją zorganizowała słynny doroczny karnawał, choć tym razem wyłącznie wirtualnie. Ulice miasta zamiast roić się od turystów świecą pustkami. Z Wenecji Magdalena Wolińska-Riedi.
To Wenecja, jakiej nie znamy. Rok temu o tej porze gościło tu sto tysięcy osób. Dziś jest przenikliwie cicho i pusto. Mimo pandemii koronawirusa grupka weneckich rzemieślników nie dała za wygraną.
Nasza obecność tutaj to przesłanie dla całego świata, że wenecki karnawał nie umarł.
Wszystkie obchody zorganizowano wirtualnie, by zachować ciągłość tradycji, ale to zaprzeczenie samej istoty karnawału, bo od siedmiuset lat to jest czas wielkiej ulicznej zabawy.
Dla nas to jest niezwykle ważna tradycja. Pragniemy znów przeżywać magię karnawału. Bardzo dotknęły nas ostatnie wydarzenia. Najpierw powódź pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego, a zaraz potem wybuch pandemii.
Dla Wenecji koronawirus to nie pierwsze wyzwanie. Zarazy docierały tu od wieków. Tu też zrodziła się kwarantanna, kiedy przez czterdzieści dni statki z towarami ze wschodu oczekiwały w izolacji, by móc wpłynąć do miasta.
Maska doktora Plagi w tamtych czasach odgrywała rolę naszych aktualnych maseczek. Panowało przekonanie, że wkładając aromatyczne zioła do środka można było uniknąć zakażenia.
W minionych latach podczas karnawału Wenecję odwiedzało ponad pół miliona osób. Obroty sięgały siedemdziesięciu milionów euro.
Karnawał przynosi nam zawsze ogromne zyski, na które liczą producenci maseczek, hotelarze, cała turystyka. Teraz gospodarka Wenecji jest na kolanach.
czterdzieści siedem tysięcy miejsc noclegowych na lagunie świeci pustkami. Restauracje i słynne kawiarnie od miesięcy są pozamykane. Pandemia to ogromny cios finansowy, bo Wenecja prawie w stu procentach żyje z turystyki. No ale koronawirus uderzył przede wszystkim w samo serce miasta, dla którego karnawał to po prostu nieodzowny element tożsamości. Z Wenecji Magdalena Wolińska-Riedi, Wiadomości.
Moc energii, mnóstwo wzruszeń i już wszystko jasne. To Barbara Parzeczewska decyzją widzów, czyli państwa, wygrała drugą edycję programu The Voice Senior i już została okrzyknięta najbardziej przebojową wokalistką. Aleksandra Marciniak.
Barbara Parzeczewska!
To prawdziwy wulkan energii zwyciężczyni drugiej edycji The Voice Senior.
Jestem przeszczęśliwa.
Pani Basia ma sześćdziesiąt siedem lat, ale muzyka towarzyszy jej od zawsze. Do programu zgłosiła się za namową męża Ireneusza i to jemu dedykowała każdy występ. Ukochany pani Basi odszedł w listopadzie.
Ta pani była superowska, taka jak my, dwie dziewczyny wesołe i w ogóle i tak trzeba po prostu trzymać.
Powinniśmy naprawdę seniorzy z domu wyjść, bo w fotelu może każdy posiedzieć. Na godzinę, dwie jest owszem, ale, ale, ale trzeba do ludzi, trzeba do ludzi i trzeba swoje hobby, swoją pasję yy, żyć po prostu.
Przecież nigdy nie jest za późno, by rozwijać swoje talenty.
Ten program udowadnia, że to nie metryka decyduje o sukcesie, ale prawda sceniczna, osobowość, pasja i, i talent. I jestem dumny, że ten wspaniały program cieszy się tak fantastyczną oglądalnością naszych widzów.
Wielki finał zgromadził średnio trzy i pół milionową widownię, a w szczycie oglądalności tylko w pierwszej części aż cztery miliony widzów obejrzało te muzyczne zmagania seniorów.
Oczywiście, że oglądałam. Nawet mi się łezka zakręciła przy niektórych piosenkach.
Ja wierzę w twą moc.
Ludzie oglądają ten program ze względu na, na, na uczestników, na, na ich życiorysy, na, na ich doświadczenia, tak, tak różne, tak różne osobowości, już nie mówię o tym, że różne głosy.
Głosy, które doskonalili pod okiem trenerów.
Czy pamiętasz? Od razu jest inaczej.
Warsztaty z Izabelą, naprawdę ona mnie yy, nauczyła trochę śpiewać, bo ja, bo ja mówię, z oddechem miałem, z artykulacją problem. No typowy taki laik.
Świat, co w ramiona mi wpadł.
Jestem po prostu wzruszona, zachwycona postawą tych ludzi.
Przez osiem tygodni ci seniorzy rozśpiewali całą Polskę.
Wydaje mi się, że człowiek nawet młodnieje z takich starszych ludzi, jak występuje właśnie w takim czymś.
Aleksandra Marciniak, Wiadomości.
To jedno z najbardziej elektryzujących wydarzeń sportowych roku, które w samych Stanach Zjednoczonych ogląda ponad sto milionów widzów, a cena zaledwie trzydziestosekundowego spotu reklamowego sięga pięciu i pół miliona dolarów. Dziś w nocy pięćdziesiąty piąty Super Bowl, czyli mecz o mistrzostwo w futbolu amerykańskim ligi N F L. O trofeum powalczą drużyny Kansas City Chiefs i Tampa Bay Buccaneers. Zapowiada się, proszę Państwa, jeden z najciekawszych i najbardziej wyrównanych meczów ostatnich lat. Choć stadion w Tampie może pomieścić prawie sześćdziesiąt sześć tysięcy kibiców, na trybunach z powodu koronawirusa zasiądzie zaledwie nieco ponad dwadzieścia dwa tysiące fanów, z czego siedem i pół tysiąca to zaszczepieni pracownicy medyczni, zaproszeni w ramach podziękowania za ciężką pracę podczas pandemii. Tradycyjnie w przerwie meczu wystąpi wielka gwiazda muzyki. W tym roku będzie to The Weeknd. To wielkie show będą mogli Państwo obejrzeć w Telewizji Polskiej. Studio w T V P Sport rusza o dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć.